Był deszczowy dzień, gdy Emma, młoda pielęgniarka tuż po 12-godzinnej zmianie, zauważyła starszą kobietę, która upadła na chodniku przed kawiarnią. Większość ludzi przechodziła obok z parasolkami, udając, że nie widzą. Ale Emma nie wahała się ani chwili. Rzuciła torebkę, podbiegła do kobiety i szepnęła: Proszę pani, czy mnie pani słyszy? Nie miała pojęcia, że ten moment, ten prosty akt życzliwości wkrótce zmieni jej życie na zawsze. Bo ta krucha, starsza kobieta, leżąca nieprzytomna na mokrym chodniku, nie była byle kim. Była matką miliardera, dyrektora generalnego. A to, co nastąpiło później, przywróci waszą wiarę w ludzkość. Hej wszystkim! Zanim zagłębimy się w tę emocjonującą historię, upewnijcie się, że klikniecie ten przycisk i napiszcie w komentarzach poniżej, abyśmy mogli przynosić wam prawdziwe, wzruszające historie, które przypominają nam o sile dobroci i współczucia. A teraz przejdźmy do dzisiejszej opowieści. Emma miała 26 lat i pracowała jako pielęgniarka w szpitalu Świętego Marii w małym mieście w Illinois. Nie miała wiele, malutkie jednopokojowe mieszkanie, stary samochód, który turkotał przy rozruchu oraz pożyczki studenckie, przez które jej wypłata znikała szybciej, niż mogła to policzyć. Ale pomimo tego wszystkiego Emma posiadała coś, co większość ludzi zdaje się tracić po drodze. Dobre serce. Tego dnia była wyczerpana. Całą zmianę spędziła na opiece nad pacjentami, pomijając lunch, aby pomóc zastąpić współpracownika, który zgłosił się na zwolnienie chorobowe. Kiedy wracała do domu w deszczu, marzyła o gorącym prysznicu i może tanim obiadku z mikrofalówki, zanim padnie do łóżka. Ale los miał inne plany. Gdy przechodziła obok kawiarni na Third Street, zauważyła starszą kobietę, może po 70, stojącą chwiejnie przy krawężniku. Jej siwe włosy były perfekcyjnie ułożone, płaszcz elegancki, ale przemoczony. Nagle oczy kobiety przewróciły się do tyłu i upadła na ziemię. Nie zastanawiając się, Emma podbiegła do niej. Proszę pani, proszę pani, czy mnie pani słyszy? Zawołała, klękając w kałuży obok niej. Kobieta była blada, ledwo oddychała. Emma szybko sprawdziła jej tętno, słabe, ale wyczuwalne. Ktoś zadzwoń pod 911! Krzyknęła Emma do tłumu, który się zebrał, ale trzymał się z daleka. Nikt się nie ruszył. Wszyscy tylko się gapili. Więc Emma zrobiła to, co pielęgniarki robią najlepiej. Działała. Odchyliła głowę kobiety do tyłu, aby otworzyć drogi oddechowe, okryła ją własną kurtką, żeby utrzymać ciepło i rozpoczęła delikatne uciśnięcia klatki piersiowej.
Jej serce waliło jak młotem, gdy deszczówka mieszała się ze łzami na jej twarzy. Po tym, co wydawało się wiecznością, starsza kobieta słabo zakaszlała. Emma wypuściła drżący oddech ulgi. Wszystko będzie dobrze, proszę pani. Będzie pani w porządku, szepnęła. Gdy w końcu przyjechała karetka, Emma pojechała razem z nią, odmawiając zostawienia kobiety samej. W szpitalu została, dopóki nie była pewna, że kobieta jest stabilna. Lekarz powiedział, że zemdlała z wyczerpania i odwodnienia. Na szczęście nic zagrażającego życiu. Gdy Emma próbowała wyjść, ręka kobiety wyciągnęła się i chwyciła jej dłoń. Dziękuję, powiedziała słabym głosem. Uratowałaś mi życie, kochanie. Emma uśmiechnęła się delikatnie. Cieszę się, że jest pani w porządku, proszę pani. Proszę odpocząć. Kobieta próbowała zapytać o jej imię, ale Emma tylko uśmiechnęła się ponownie. To nieważne, powiedziała łagodnie. Proszę tylko o siebie dbać. I z tymi słowami cicho wyszła, zanim ktokolwiek mógł ją zatrzymać. W szpitalu życie toczyło się jak zwykle. Emma pracowała na podwójnych zmianach, pomagała pacjentom, którzy nie zawsze mówili dziękuję, i wracała do domu zbyt zmęczona, by gotować. Jej zużyte buty skrzypiały o szpitalną podłogę, gdy przechodziła z pokoju do pokoju, zawsze z delikatnym uśmiechem. Pewnego popołudnia kierowniczka pielęgniarek wezwała ją do biura. Emma, jest tu ktoś, kto chce cię zobaczyć, powiedziała z ciekawym wyrazem twarzy. Emma zmarszczyła brwi. Mnie? Kto? Pielęgniarka wzruszyła ramionami. Sama zobaczysz. Gdy Emma weszła do poczekalni, zamarła. Stał tam wysoki mężczyzna w drogim czarnym garniturze. Wyraźnie ktoś, kto nie pasował do małomiasteczkowego szpitala. Sam jego zegarek prawdopodobnie kosztował więcej niż Emma zarabiała przez rok. Obok niego stała ta sama starsza kobieta, którą Emma uratowała. Emma, kochanie, powiedziała kobieta radośnie. Nareszcie cię znalazłam. Emma zamrugała ze zdziwienia. O mój Boże, proszę pani, wygląda pani o wiele lepiej. Mężczyzna wystąpił naprzód. Jego wyraz twarzy poważny, ale życzliwy. Panno Emma, prawda? Nazywam się Charles Whitmore. Jestem dyrektorem generalnym Whitmore Industries. Oczy Emmy rozszerzyły się. Wszyscy w mieście słyszeli o Whitmore Industries. Posiadali fabryki, startupy technologiczne, nawet szpitale. Charles Whitmore był jednym z najbogatszych ludzi na Środkowym Zachodzie. Kontynuował. Uratowała pani życie mojej matki w zeszłym tygodniu. Opowiedziała mi wszystko. Emma szybko pokręciła głową. Och, zrobiłam tylko to, co zrobiłby każdy. Starsza kobieta uśmiechnęła się znacząco. Nie każdy, kochanie. Wszyscy inni tego dnia przechodzili obok mnie. Ty nie.
Emma się zarumieniła, niepewna co powiedzieć. Charles podał jej małą kopertę. Proszę przyjąć to jako wyraz naszej wdzięczności. Otworzyła ją i wciągnęła powietrze. To był czek na 45 tysięcy dolarów. Nie, nie, nie mogę tego przyjąć, wyjąkała, próbując oddać go z powrotem. Nie zrobiłam tego dla pieniędzy. Charles uśmiechnął się lekko. To dokładnie dlatego na to zasługujesz. Minęło kilka tygodni. Emma niechętnie przyjęła część pieniędzy, aby spłacić część pożyczek studenckich, ale resztę przekazała lokalnemu szpitalowi dziecięcemu. Nigdy nie chciała sławy ani nagrody. Chciała po prostu pomagać. Pewnego ranka otrzymała telefon z nieznanego numeru. Dzień dobry, czy to Emma Davis? Zapytał męski głos. Tak, słucham. Tu Charles Whitmore. Zastanawiałem się, czy mogłaby pani przyjść dziś po południu do naszej centrali. Moja matka chciałaby panią zobaczyć, a ja mam propozycję. Zaciekawiona i trochę zdenerwowana, Emma zgodziła się. Gdy przyjechała, nie mogła uwierzyć własnym oczom. Budynek Whitmore Industries był ogromny, cały ze szkła i stali, wznosząc się wysoko w niebo. Czuła się kompletnie nie na miejscu w swoich skromnych ubraniach. W środku Charles i jego matka powitali ją ciepło. Emma, zaczął Charles, po usłyszeniu, co pani zrobiła i po poznaniu pani oddania jako pielęgniarki, chcemy pani coś zaproponować. Przesunął folder przez stół. To była oferta, pełne stypendium na ukończenie magisterium pielęgniarstwa oraz stanowisko w Fundacji Opieki Zdrowotnej firmy, pomagające projektować programy dla rodzin o niskich dochodach. Oczy Emmy napełniły się łzami. Ja osobię nie wiem, co powiedzieć. Powiedz tak, uśmiechnęła się matka Charlesa. Świat potrzebuje więcej takich ludzi jak ty. Minęły miesiące i życie Emmy zaczęło się zmieniać w sposób, którego nigdy sobie nie wyobrażała. Zaczęła pracować z Fundacją Whitmore, pomagając finansować kliniki na obszarach wiejskich i szkolić młodych pielęgniarzy, których nie było stać na studia. Każdego dnia pamiętała, skąd pochodziła i jak jeden mały akt dobroci doprowadził ją tutaj. Matka Charlesa, teraz droga przyjaciółka, często jej przypominała: oddałaś mi więcej niż tylko życie, Emma. Przypomniałaś mi, że dobroć wciąż istnieje. A czasami, gdy Emma przemawiała w szkołach pielęgniarstwa lub na wydarzeniach charytatywnych, opowiadała swoją historię, nie po to, by się chwalić, ale by przypomnieć ludziom, że dobroć nigdy nie pozostaje niezauważona. Mówiła: możecie myśleć, że nikt nie widzi tego, co robicie. Możecie myśleć, że wasz mały gest nie ma znaczenia. Ale uwierzcie mi, ktoś tam was widzi, czuje to i pewnego dnia może to do was wrócić w sposób, którego nigdy się nie spodziewacie.
Łatwo jest myśleć, że dobroć już nie robi różnicy. Ludzie są zajęci, rozproszeni, pędzą od jednej rzeczy do drugiej. Ale historia Emmy przypomina nam, że najmniejszy akt współczucia, zatrzymanie się, aby pomóc, wyciągnięcie ręki, okazanie troski, może rozchodzić się falami przez świat w sposób, którego nie potrafimy sobie wyobrazić. Dobroć nie zawsze wraca w postaci pieniędzy czy nagrody. Czasami wraca jako spokój, przyjaźń lub świadomość, że uczyniłeś czyjś dzień choć trochę lepszym. Emma nie uratowała tej starszej kobiety dla uznania. Zrobiła to, bo to była właściwa rzecz do zrobienia. I to właśnie jest prawdziwa dobroć. Robienie dobra, nawet gdy nikt nie patrzy.